Wszystkich, w dzisiejszym odcinku zagram kandydat dnia i Godzilla Miejska Zadyma, żeby zrobić jajka, bo już mamy w klubie coraz więcej. A na kandydacie jest solo, czyli moje ulubione. Gorąca strefa też jest. A, średnia mapka. A ja na solo zawsze lub- lubię grać. To zagram może już dużą tych mutacji. E, Szkoda, że to nie z mutacjami. Lili. Może nową postacią. dziesięć na dziesięć. No i właśnie, fajną mapka. Nie, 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 ile jeszcze Lili? No jeszcze tu ktoś ma taką rangę. Nie uciekłem. Nie! Dobra. Bum bam. Siema. A, dobra, jednak nie idę tam, bo ma lepszy atak. Siema. Nara. Idę po ciebie, Angelo. Ała, bym prawie dostał. No nie, on umie latać. No tak. Ile ona miała cubesów? Uciekam. Ała. Nie idź do mnie. Nie idź do mnie. Nie idź do mnie. Please. Nie. Ona się zrespi koło mnie. Bum. Dostał. Siema. Dostało. Bum. Nie. Siema. Bum. Bam. Nie. Drań, jest. O, Angelo. No to jest jego ult. Jak mam wrócić? Bum. Dostał. Chodź tu. No nie. Zginął przez ta trucizna. No, leć się. Bum, bum, bum. Jest. Pierwsze miejsce z Angelo. Mógł tak nie podłazić i tak bym zginął w strefie. To jeszcze jeden meczyk i grom Godzilla Epic. I pyk. No niech się i graj. Po jajo. Kolejne. sześć na dziesięć. Znaleziono graczy dziesięć na dziesięć.
Uuu. Z hiperdoładowaniem. I no szkoda, że Lili nie ma hyper doładowania. I od razu ult. I teraz nie widzę graczy niestety. Bum! No nie! Chodź tu. No nie, jednak uciekłem. Dobra. Same Lili będą. Już mam ulta. Dzięki. Bum. Ała, nie, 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 nie. Nie, nie. Nie! Ale było blisko. Jeszcze miał ten drugi Star Power. No nie, nie trafił. Bum. Bum. No chodź tu. O, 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 o. Jak blisko, nie? Lili! Lili! Uciekam. O! Ej! No też było. No gdzieś indziej. No, nie trafisz mnie. A, no nie, pokazał, chciałaby odeszła, a teraz nie chce. Chodź tu. Ubija cię na blisko. No, tam jeszcze idzie jakoś Lili. Bum, bum, ha, nie, uciekam do portalu. No nie, chodź tu. Bum. Nie. Mam mało, mam mało, nutki mnie biją. Muszę się uleczyć. Nie ma co ryzykować. Ała, dostał jeszcze od nutki. Dajesz, jest! Znowu pierwsze miejsce. Hypercharge, no, ma, mapa się nazywała. I jajo. Tnij. Bardzo rzadki. Mutacja do kogo? Do Rozy. Okej. To teraz Godzilla miejska zadyma. Na pewno nie Lili. Albo może. Bo ona ma mało pucharków, ale tu się nie nadaje. Hmm. Meg ostatnio była dobro. Albo Angelo. O. Bo Angelo bije po trzy strzały, bo ma mutacja do niego. Jest, jeszcze mamy Hanka. O nie, oni też mają Hanka. Melodii, a my też mamy Melodii. O nie, oni mają najgorszy. No nie, jeszcze Hankę Godzillą.
A Hank Godzillą niestety. Boom. I co teraz? Boom. Haha. Boom. Haha. Boom. Boom. Chodź to. Boom. Boom, boom, boom. Ja atakuję to. Chodźcie to. Nie. Ała. Zabił mnie ten Hank. I nie teraz. Oni będą tak nawalać. No nie jestem Godzillą. Bo! Nie, ale dostaję. No ja. Ile? W dwie sekundy padną. Bijcie tego Hanka naszego. Chodź Melodii. To pin. I bum! I dostała przy ściana. Mam. I, I znowu mam ulta. Zabijcie ją. Isiu. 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 Nie, już nie mam ulta. Na szczęście, bo dużo atakował. Boom. I to już była przesada. Ała, zabił mnie. No nie, Godzilla atakuje nas. Boom! Atak Godzilla. Boom! No nie. Ale dobrze, że zabili ta Godzilla. A już ktoś jest Godzilla Melodii. Ok. Chodź tu. Boom! Boom! Jeszcze jest ulta. Chodź tu. No nie. Hmm, chyba przegrywamy już. Będziemy przegrywać. Dobra, wygrywamy. Boom! I boom! Boom! No nie. Oni mają w sumie tyle samo, ale pokazuje, że oni mają więcej. Boom! Dobra, już wygrywamy. Boom. Aaaa. Chodź tu. No nie. Bito. Wygrywamy. Kilkoma procentami. Boom. Dobra, wygrywam. Czy znowu będzie sześć winów? Boom. No nie, przegrywamy! Przegraliśmy. Kiedy? Już chyba nie będzie. Jajka.
Chyba jednak będzie pięć lub mniej. Znowu mamy Hanka, ale oni znowu mają melodii. Te melodii. Meg. Pum. No właśnie, już chce iść do nas. O, na hita. Ała, dostał tym laserem najgorszym. No nie, melodii. Bum. Bum. Bała. Jeszcze dostał tym. Nie wiedział, że jak to wybuchło, to nas bije. Bum. Haha. Te. No nie. No właśnie. Bum. Na hita od Angelo. Jak już nie była w mecha. Jestem dobry do rozwalania Godzilli. Lub Meg. Takich silnych postaci. Bo ja trzy strzały biorę od razu. Hank tu mega mocny, nawet bez mutacji. Hama. Siaja. Łaja. Łuj. Haja. Wuu. No nie idź po to. Giń. Giń. No właśnie, nie, Melody jest Godzillą. Patrzcie teraz na to. I bije to. A, a masz, a masz. No nie, Meg. Meg przyszła. To znaczy zrespiła się. Ale się boję. No nie. Nie możesz rozwalać. Przegromy przez ciebie, Meg. Bum. Ała, nie. Aj, nutka mnie zabiła. No nie, już tracimy te procenty. Ha, bum. Bum. Jestem Godzillą. Jup. Jup. Am. No nie, przegrywamy znowu. W ostatnich chwilach. Ała, jeszcze ile torped. Ziu. No, <laughs> ja nie lubię być Godzillą. Bo ona jest wolna. Bum. No nie, rozwalo nam. Oś... Rozwalo nam. Mamy mało, o jeden procent przegrywamy.
No nie. Nie. Proszę, nie. Zmieniam chyba tego Angelo. Do kogo mam? Do Nity nie, do Shelly nie. Ej, do Broka. No gdzie jest Brock? Gdzie jest Brock? Tu jest. No nie, już mam dwa rzadkie star dropy. I sześć na sześć i lecimy. Co będzie? Raps, Rico. U nich też Raps, Rico i Melody. No. Nie, serio. Najsilniejsza postać musi. Mm, mm. Idziemy na razie w łeb w łeb. Jak, jak zawsze na początku. Ham. Ham. Am. No nie. Dobra, wygrywamy. Na razie. Więc zaraz będzie stardropy same. No właśnie, Rico tu rozwalo. Nie wiem jak, nawet nie umie podejść do niego. Rico, proszę cię. Odpuść już. Puch. Puch. O, ale fajnie, że przegrywamy. Chilla nadepła na stardropa rzadkiego. Ham. Ham. Dostała. A nie. Czemu ona ma większy zasięg? Iu, no nie trafił tym ultem. I tak przegramy. Chyba się poddaje jednak już. Ciu. Jeszcze wlazłem w ten laser, nie. Jest jeden procent, nie. Kolejny mecz przegrany, minus siedem. Dobra, poddaję się. Starcie solo. Albo coś z mutacjami, o. Dobra, knockout jeszcze. I koniec. Jaka mapka? Dobra, tako. To... Może jednak tego Angelo.
Wyszukiwanie graczy. Knockout. pięćdziesiąt dwa mu ten Hank. Ten Hank będzie ciężki do pokonania. Jak zawsze. Pff. Ała. No nie, dostał. No nie, znowu dostał. No nie. Nie, no nie. Nie dość, że przegrywam miejska zadyma, to jeszcze knockout. Tylko solo wygrywał. Boom. No nie, ile. O, jakie torpedy poleciały. Jak blisko. Niu. Angelo. Boom. Nie. Uuu. Tam je. No nie. Dajesz, mech. Wierzy w ciebie cały team. Dajesz. No, no nie. W sumie ja tylko wierzę, bo ja tylko zginąłem. Brawler. Dajesz, Brawler. Dajesz, Meg. Yes! D N A. Uwaga, to jest niebezpieczny, niebezpieczny komar. Boom. O, ale dostał. Boom. Aj, nikt nie dostał. A tam jest Angelo. Ej. No nie raps. Tutaj się jeszcze tym podlecza. Ała. No nie. Tego Hanka nienawidzę. No nie, teraz jest sama ta Meg. Meg, Meg. No nie. Dajesz, Meg, dajesz, Meg. Jest! Pokonała komara. To teraz tylko Hank. Czyli no właśnie, najbez-, najniebezpieczniejszy cel. Dajesz, aj. Ej, było blisko. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.